Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Słuchajcie, mamy jeszcze październik, różowy październik. Kobitki, dbajcie o swoje piersi. Róbcie sobie badania, chociaż ja wiem, że może w tym miesiącu już nie zdążycie, ale badajcie się naprawdę, dbajcie o siebie, dla siebie, dla mnie i dla całego otoczenia. I w związku z tym, że październik już niedługo się kończy, więc już nie będę Wam o tym powtarzać, aczkolwiek ja cały rok proszę o Was, abyście dbali o siebie, panowie również. To mamy takie przepisy różowe, właśnie po to, żeby zwrócić uwagę na ten miesiąc, żeby cisnąć temat zdrowia. Wiem też, że ciężko jest nieraz się dostać do przychodni, ale słuchajcie, próbujcie, naprawdę próbujcie. I teraz, żeby Was zachęcić jeszcze do tego, dzisiaj sobie zrobimy przepis na różowe bułki z czarnuszką. Słuchajcie, bułki z burakami. To jest po prostu petarda. Dość, że wychodzi kolor przepiękny, to i w smaku są super. Buraki czerwone. Ugotować buraczki. Słuchajcie, buraczki możecie... Ja się śmieję, bo sposób przygotowania buraczków jest we wskazówkach. I pierwszy punkt. Gotowane w całości buraki od razu gotowe do spożycia są dostępne w niektórych supermarketach. No rewelacja po prostu, słuchajcie. Nie kupujcie takich, ugotujcie sobie. Przecież w Thermomixie można ugotować, a to jakie te buraki były i tak dalej, nie jesteśmy pewni, jak sobie zrobimy sami, a tak naprawdę co to jest ugotować buraki. No więc ja ugotowałam, jeszcze sobie odlałam trochę soku, żeby ewentualnie jak ta barwa bułek mi się tak nie do końca będzie podobała, to dodam trochę soku i zrobię je bardziej różowe. I teraz tak, wskazówki też nam podpowiadają, jak ugotować te buraki. W koszyczku wkładamy 600 gramów wody, 500 gramów buraków w koszyczku i to jest 35 do 45 minut, Varoma obroty 1. No i oczywiście musicie je ostudzić, bo one będą gorące. Drugi i następny punkt, no to możecie zrobić je na parze też, tak? Wlewamy 1000 gramów wody Varoma, na Varomie, no, możecie nawet na dwóch poziomach, wtedy będzie więcej, możecie zrobić sobie buraczki na ciepło na przykład. I tu też mamy 500 gramów czerwonych buraków nieobranych, umytych, gotować na parze. Jeżeli je obierzecie i dacie troszeczkę więcej wody, to ścieknie nam ten sok, bo jednak buraki puszczą trochę soku i będziecie też mieć sok. Zamiast na przykład dodawać wodę do bułek, dodacie sok. No ale Varoma, 60 minut, Varoma obroty 1. I potem znowu ostudzić.
I są buraczki gotowe. Takie prawie jak z hipermarketu czy supermarketu. No ale dobra, lecimy z przepisem. Aha, nie powiedziałam Wam teraz tak. Stopień trudności średni, czas przygotowania 25 minut, całkowity 2 godziny, no bo to ciasto rośnie nam. I liczba porcji 10. 10 bułeczek z tego wychodzi, więc lecimy z przepisem. Do naczynia miksującego wkładamy 200-220 g buraków ugotowanych, pokrojonych na kawałki. Pamiętajcie, ściągamy pokrywę, tarujemy wagę, wrzucamy buraki. Ło, ja mam tu 400. To na razie sobie wyciągnę. Tak właśnie, tyle się ugotowało, więc... Ale będzie ręka czerwona. 220 miał być, dobra. 229. No jest idealnie, ręka czerwona. Do tego wlewamy 100 gramów wody letniej, słuchajcie. Lejemy 100 gramów. Możecie na przykład, ja dam 80 i do tego dam sok z buraczków ten. O, no jest nawet 120. Jaki kolor przepiękny. No zobaczcie, czy nie przepiękne te bułeczki będą w takim kolorze. Zakładamy miarkę z pokrywą. I co tu robimy? Robimy 30 sekund, obroty 9, rozdrabnianie tych burak, miksowanie. Zaraz do Was wracam. Na pewno słyszycie ten dźwięk, akurat zdążyłam sobie umyć rękę. Wow, normalnie muszę Wam to pokazać, tylko jest bardzo dużo na pokrywie. Kolor jest niesamowity, po prostu niesamowity. Zaraz, wiadomo, to też zależy od buraków, kolor, ale tutaj się trafiły fajne. Napiszcie mi, jakie tam buraczki lubicie, czy na ciepło, czy na zimno, w jakiej postaci, barszczyk, czy jako suróweczka. Dobra, to musimy zgarnąć kopystką, zaraz Wam pokażę ten kolor, bo jest naprawdę mega kolor buraczkowy. O, dobra. Na kopystce tak nie będzie widać, ale zobaczcie tu. No po prostu przepiękny kolor. Dobra, lecimy dalej. I teraz tak, o, zgarnąć kopystką, czyli krok już mamy za sobą i dodajemy 500 gramów mąki pszennej. Ale będą piękne, już widzę ten kolor, już widzę oczami wyobraźni te bułeczki. Widzicie, nie otworzyłam sobie mąki. 500 gramów.
Dobra, opanowana sytuacja. I lecimy dalej. Jedno jajo. No, żeby skorupki nie wpadły. Jedno jajo mamy. 50 gramów masła miękkiego. No taka przygotowana, że nie do końca przygotowana. Dobrze, że pod ręką jest nóż. 50 to będzie mniej więcej tyle. Nie, 30. No to dodamy jeszcze. I jest 54, słuchajcie. Dzisiaj jakoś to wszystko idzie. 15 gramów drożdży. I teraz tak, albo świeżych, albo suchych. I teraz, jeżeli macie suche, to dodajecie łyżeczkę i pół, czyli półtorej łyżeczki. Ale wtedy warto sobie wydłużyć ten czas wyrastania. Teraz mamy 10 gramów syropu z agawy lub miodu. Taki mam mały, oho, słoiczek. O, jest, ok. Do tego łyżeczkę soli. U mnie łyżeczka to jest na oko. I zakładamy miarkę z pokrywą. Mamy kłos, czyli ja ściągnę sobie tą miareczkę, tylko uwaga, bo ona jest jeszcze brudna. 2 minuty wyrabiamy ciasto. I kochani, to ciasto właśnie w tym czasie miskę natłuścić masłem. Przekładamy ciasto do miski i zostawiamy na godzinę. Ono sobie rośnie. To żeby Was nie zanudzać, ja sobie już te kroki zrobię tu sama i potem zobaczymy, co dalej. Tak za godzinkę się mniej więcej spotkamy i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. A może w międzyczasie Wam wstawię jakieś fajne zdjęcia, jak to ciasto już wygląda. Kochani, ciasto już zrobiłam, już Wam pokazuję, bo u mnie nie ma godzina, żeby rosła. Trochę mniej, ale urosło. Popatrzcie, jaki przecudny kolor. No przecież ten kolor to jest przecudowny. Jest tak nie do końca wymieszane, ale robimy dalej. Ja już w międzyczasie w ogóle jeszcze piekę bułki poznańskie, wrocławskie. Więc trochę dzisiaj będzie na kolację. Dobra, wyrzucam to na wysmarowaną blatem stolnicę. I teraz tak. Kolor jest przecudowny. Podsypać trzeba mąką.
Chyba przeskoczyłam te wszystkie kroki, tak, przeskoczyłam. Dobra, tu mamy, czyli tak, po godzinie wyrastania wysypujemy sobie na blat. Dzielimy na 10 kawałków. Słuchajcie, ja sobie tak mniej więcej, no, to będzie po 5. Po 5, no. Troszkę się klei to ciasto i ręce są czerwone. Ale dobra, chcę Wam pokazać jedną, żeby nie przyciągać. Robimy z tego wałeczek. Najlepiej tak. Ilu centymetrowy? Dobra, to dzielimy na 10 i 30 centymetrów wałek, czyli ten wałek, no to taki o, troszeczkę dłuższy. Już Wam pokazuję. Wałek około 30 centymetrów. I dalej zawiązujemy ciasto w supełek. Po prostu robimy sobie, wiem, że niewiele widzicie, bo mam ręce pomarańczowe, różowe, czyli robimy supełek. O, tak. Zawiązujemy ciasto na supełek. Jest. I dalej. Oba końce włożyć do środka supła. Jeden z jednej strony, drugi z drugiej strony. Czyli jakoś tak i tak. Po różnych stronach. I musimy to położyć, słuchajcie, na blat i mocno docisnąć te końcówki supełków. No i tak robimy z każdą bułeczką. Odkładamy ją i lecimy z następną. 10 bułek ma nam wyjść. I teraz tak. Odkładamy to już możecie na blaszkę sobie to odłożyć, wyłożyć ją papierem. I jeszcze mają być ile czasu? 20 minut. To akurat moje bułki wrocławskie się upieką. Będę miała już wolny piekarnik i będę wstawiała następne. Ja sobie zrobię dłuższe jednak te wałeczki, bo lepiej to będzie wiązać w supełek. Jeszcze raz Wam pokażę. Przeplatam supełek. Nie wiem, czy widzicie, ale no wiążemy o supełek. I te końce, jeden do góry, jeden pod spodem. O, i zgniatamy. No są takie bułeczki, tak? Także, kochani, ja sobie pilota wsadziłam do fartuszka, żeby nie było, żeby go pobrudzić. Lecę robić szybko dalsze różowe bułeczki. Później oczywiście po wyrośnięciu jeszcze niewiele kroków i będziemy je piec i potem wcinać. No to co? Lepimy. Kochani, moje bułki tamte już się dopiekły. Tutaj przygotowałam tak wstępnie. Nie wyglądają one jak z obrazka. <laughs> Kształt taki nie do końca jest tak jak powinien, ale próbowałam, aż a tak dobrze mi nie wychodzi. I teraz Zapewne widzicie albo nie, muszę zerknąć, ewentualnie Wam przybliżę i pokażę, co się wydarzyło w Thermomixie. O, nie mamy całego przepisu, tak? Nie mamy góry od przepisu. Klikujemy dalej, nie mamy góry od przepisu. I to jest właśnie ten błąd w nowej aktualizacji. Ale już Wam mówię. O, widzicie teraz? Dobra, wracamy do normy. A, szaleje telefon. Dobra. I już Wam mówię, już specjaliści pracują nad tym. Niedługo to wszystko wróci do normy. Jeżeli bardzo Was to denerwuje, to po prostu wyłączamy Thermomix, uruchamiamy go ponownie i wtedy on działa. No ale wracając do naszego przepisu, powinniśmy użyć tu jajko całe, ale ja mam żółtko, a nie mam co z nim zrobić, bo jest jedno, więc użyję żółtka. Dolewamy do tego trochę mleka. Zapewne tu było dwie łyżki mleka. Jedno żółtko, jedno całe jajo, dwie łyżki mleka. Ja tak na oko. I tak, trzeba je to roztrzepać trochę i smarujemy nasze bułeczki. O. I teraz tak, jak to u mnie w życiu bywa, miały być bułeczki z czarnuszką, okazuje się, że czarnuszki w tym domu nie ma. Była i się dobrze schowała. Więc ja w tym wypadku użyję sobie po prostu czarny sezam. On wyglądowo też przypomina jak czarnuszka, więc wiele nie będzie przepis odbiegał od wyglądu. Możecie też użyć normalny sezam, mak. To tak naprawdę ten dodatek, ta posypka to jest też tak, jak wy byście sobie to chcieli. Nie musi być akurat czarnuszka. Była i gdzieś się schowała dobrze. Więc smarujemy wszystkie bułki tym jajkiem z mlekiem. Posypujemy w moim przypadku czarnym sezamem. I co dalej, i co dalej? I lecimy do piekarnika. No i tu jest tak, 200 stopni i nie wiadomo ile czasu. Także może być tak, że sobie dalej, dalej cofniemy i wtedy jest, ale w tym wypadku nie ma. Ja już sprawdziłam, między 15 a 20 minut. Także lecimy do piekarnika. No i oczywiście pokażę Wam już gotowe bułki. Kochani, buły już mało tego, że upieczone, to też zjedzone. Musieliśmy spróbować, jak one smakują. Powiem Wam tak, buraków nie czuć w ogóle, bo moje dzieci się śmiały, o mama upiekła z burakami. A to faktycznie są z burakami, ale oni nie wiedzą o tym. I zjedli i powiedzieli, że są dobre. Ale chcę Wam też pokazać, przekroić jedną w środku, że jest naprawdę upieczona, naprawdę są pyszne, są takie wilgotne.
Zobaczymy jak jutro. Jutro to Wam tylko niestety dam w opisie, bo już chcę, żebyście obejrzeli film. Zaraz, bo mi się tu coś przyczepiło. O. Zobaczcie, tak wygląda buła zrobiona w całości. A tak wygląda środek tej buły. Jest cudownie upieczony, chrupiące, naprawdę, powiem Wam, różowy to jest jednak różowy. Kochani, kończę, bo już tylko zostało mi posprzątać. No i zrobić te filmy. Oczywiście bułeczki takie malutkie też były, ale została tylko jedna. A te zostawiliśmy celowo, żeby też zobaczyć, jak jutro będą smakowały. Bo te wrocławskie to wiemy, a nawet są super, nie są takie wysuszone, a te zobaczymy też, jak jutro będą. To kochani, zapraszam Was na każdy kolejny odcinek. Udostępniajcie moje posty też na Facebooku, komentujcie, co tam fajnego robicie, podsyłajcie pomysły. Cały czas zbieram, kolekcjonuję i próbuję realizować. Nie zawsze to wychodzi, ale staram się. To co? Róbcie bułki czerwone, u mnie z sezamem, u Was mogą być z czarnuszką, czy ze słonecznikiem, z czym chcecie. Pachną przepysznie. Buziaczki, trzymajcie się, pa!